Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was głównie z paletką tego typu. To jest firma, podfirma Makeup Revolution, to jest REVOLUTIONPRO. O, czyli to taki droższy, bardziej wyglądający, ekskluzywny, ale nie tylko. Ponieważ, wiecie co, na Allegro buszując, wyobraźcie sobie, znalazłam panią Walewską. Kosmetyki pani Walewskiej. No ja widziałam perfumy, jakieś wody toaletowe, widziałam jakieś kremy, płyny do kąpieli, ale nie wiedziałam, że pani Walewska ma kolorówkę. No, tam co ja widziałam, to jest dosyć okrojona, jakieś kredki były tylko czarne, szara, brązowa. No to wybrałam sobie szarą i oprócz tego pomadkę. No taki kolorek średnio będzie pasował do cieni, ale to nieważne. W tym momencie <clears throat> akurat tak, dobra. Tutaj widzicie, to jest opakowanie zewnętrzne. Eje Quad. No. Goddess Glow. I pewnie połamałam jakoś tam lepiej nie mówić pewnie, jak to brzmiało. Ten, kto zna angielski, pewnie się przeraził. A, przepraszam Was za hałas wentylatora, ale jest tak gorąco, że ja po prostu bez wentylatora to umrę tutaj dosłownie. Jestem tak popuchnięta, że się... Dobra, ale to nie miało być o tym. Nie mam się żalić. Tak wygląda paletka. To nie jest typowo złoty tutaj kolor, tylko to jest taki złoto-miedziany. No i to wygląda bardzo solidnie, ciężko, to trzeba przyznać. W niej są 4 cienie. I tak, aha, dobra, jeszcze 12 miesięcy na zużycie. Ile tu jest gram? A, jeden cień ma 0,8. 4 cienie, tak jak Wam mówiłam. No, no i otwieraj się. Tutaj znowu błyszczące, nie YouTube'owe, lustereczko. Nawet jeszcze folii nie zdjęłam, jest na niej. Ale no, lusterko, nawet mimo tej niezdjętej folii, dobre jest. I tutaj macie 4 cienie. 4 błyszczące. I teraz tak. W regularnej cenie w Rossmannie ta paletka 4 błyszczących cieni kosztuje 70 zł. No nie, ja nie kupiłam za 70. Kupiłam za 35, niecałe 35. I teraz wypróbujemy te cienie. Czy jakimś cudem one są warte 70 zł. To znaczy, ja już wiem, no bo jeden makijaż zrobiłam. Proszę.
Ok, widzicie, makijaż całkiem ładny wyszedł. A teraz tak, zajmujemy się dalej. Tutaj z Wet n Wild w załamanie i na dolnej powiece jest ten cień. No, otworzę Wam. Cały czas próbuję go zużyć, no i całkiem mi idzie, bo zużywam ten cień i resztę wywalam. Dla tych, którzy nie wiedzą. <clears throat> No, także mam tu w załamaniu i mam na dolnej powiece. Teraz zajmiemy się tymi cieniami. Czyli tak, a nie no, 4 cienie, to ja od razu zrobię swatche. Ok, ciach, ciach. Najpierw te dwa i od razu jedziemy. No jak widzicie, to jest wariacja na temat miedzianego koloru.
Bardzo przyjemne pod palcem są. Bardzo. Zobaczcie, tu jest miedziany z takim o, najpierw o tak. I teraz tak, tu jest miedziany z podtonem różowego. Tutaj to widzicie, no taka brzoskwinia wręcz, ale taka też miedziana. Tu, znaczy taka różo-brzoskwinia. Tutaj jest taki podpomarańcz, jasny pomarańcz, ale też z nutą miedzi. Wszystko jest z nutą miedzi. I tutaj najbardziej taki przypominający miedziany kolor. No kolory są przepiękne. To trzeba im przyznać. Przepiękne zrobili kolory. No ale teraz zobaczmy na oku. I jakby tutaj zrobić, żeby nie zrobić podobnego jak tamten był. Dobra, to najpierw ten najciemniejszy. Niestety, zobaczcie, osypuje się ten najciemniejszy. No i tu na oku tak nie za ciekawie wygląda. Spróbuję takim... Wiecie, tamten pierwszy makijaż to ja dosyć dawno robiłam. I później, no nie miałam czasu, jakieś inne filmiki nagrywałam. Także ja po części nie pamiętam, jak one się zachowywały. Razem z wami będę to robić. Dobra, to teraz o! Pędzelkiem, który jest z takiego, no syntetyczny, lepiej się nakłada. I czekajcie, ja wezmę to. Oj, trzeba będzie dół powieki zmyć, zanim coś na nowo nałożę. Ale syntetycznym pędzelkiem jest o wiele lepiej, ale też się dalej osypuje. A wiecie co zrobię? Jedno oko inaczej, drugie oko inaczej. O. Nie licząc osypania, to trzeba przyznać, że pięknie się nakłada ten cień. Jest bezproblemowy, bardzo ładnie to, jeżeli się bierze syntetyczny pędzelek. Teraz wezmę ten cień, wewnętrzny kącik, trochę inaczej. No zobaczcie, jak pięknie się nakłada, jak się syntetycznym bierze. Ale też się osypało, tylko fakt dużo na pędzelek nałożyłam. Teraz ten cień troszeczkę tu powyżej. Tą przestrzenią na końcu się zajmę. I teraz ten najjaśniejszy, wewnętrzny kącik i tu.
Jak widzicie, nic nie wycierałam na razie. To znaczy na początku, teraz zostawiłam i po prostu najbardziej osypuje się ten cień. Ta reszta jest względna. Ok, to teraz drugie oko. Znowu zaczniemy od najciemniejszego. Ale troszeczkę inaczej. Aż o tu. Zobaczcie, tymi cieniami można wręcz malować tak, jakbyście malowali kredką. Jakość jest niesamowita. Teraz wiecie co? Nie, ten cień. Dobra, to teraz ten najjaśniejszy na górę. I teraz ten, którego pominęliśmy, też tu na górę damy. Ok, górne powieki na razie zrobione samymi cieniami. Teraz zmyję tutaj i jeszcze raz nałożę korektor, no bo wygląda no nie za ładnie. Miałam nic nie robić na dolnej powiece, ale chyba jednak zrobię. Dobra, na tym oku ten ciemny. Oj, muszę uważać, żeby się nie osypał. No i się osypał. Bardzo dużo się nakłada na pędzelek. No zobaczcie. Jeszcze raz będę zmywać. No, jeszcze raz. A teraz tu na tym oku. <laughs> Tamten różowawy. I zobaczcie, ten się nie osypuje. Nakładam i się nie osypuje. To ten najciemniejszy, on ma troszeczkę inną strukturę. Jest taki inny w dotyku, ciutkę. I już się osypuje, bo tu też tak samo nie oszczędzam jak tamtym. Chociaż nie, tu nie oszczędzam. Tamten uważałam i tak się osypało. Dobra, zabawa cieniami skończona, więc teraz pora na kredkę z pani Walewskiej. Ona jest koloru szarego, tak jak Wam mówiłam. O. Jeszcze jej nie używałam. No piękny kolor szary. I taka nie jest super miękka, ale na tyle miękka, że podejrzewam, że na oku będzie ładnie malowała. I będzie miała wyzwanie, jeżeli chodzi o te cienie. Jedziemy, zobaczymy. No niestety przy tych cieniach ona tak średnio sobie daje radę. A właściwie sobie nie daje rady. Na linii wodnej też jej prawie nie widać. Powiem Wam, <clears throat> ta kredka to tragedia.
A dałam za nią coś koło 10 zł, czyli za tyle, co kupiłam cały zestaw w Actionie. No nie, nie radzi sobie. Dobra. Spróbuję kiedyś jeszcze ją użyć na jakieś maty, bo tutaj sobie totalnie nie radzi. A teraz w takim razie biorę czarną, tylko muszę ją znaleźć. Czarną z Actiona. Nie, mam też szarą z Actiona. O. Tu obok szara z Actiona. I weźmiemy na drugie oko, zobaczymy. Na linii wodnej. Widać. Teraz tu. Maluję bez problemu. Pomaluję rzęsy i wracam. I teraz jeszcze usteczko, dopiero później całość pokażę Wam. <clears throat> To jest pomadka. Znowu ten sam niebieski kolor. No piękny jest ten niebieski. No pani Walewska. Kolor 35 Kamelia. Nie będzie pasował do tego makijażu, ale to nieważne. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Pomadka jest kremowa i taka jest lekko transparentna. Nie jest w pełni kryjąca, lekko błyszcząca. Ok, dajemy. <clears throat> Ok, nałożone. Na ustach jest naprawdę taka półtransparentna. No zobaczcie, tu jaki jest kolor, a tu. I jest bardziej różowa niż tutaj w sztyfcie. W sztyfcie wygląda bardziej taki pod kolor czerwieni, takiej brudnej czerwieni. Ale wiecie co? Ona mi bardzo przypomina te pomadki z Golden Rose. Takie, one są też takie półtransparentne. Takie bardziej balsamiki to są. I zobaczcie, tutaj też. O, zobaczcie, one są bardzo podobne do siebie. Jeżeli chodzi o wykończenie. Ten też jest taki transparentny, to też ten sam poziom błysku. I dobra, to teraz całość makijaż, łącznie z tym. No i powiedzcie mi, które oko Wam się bardziej podoba. Mi osobiście bardziej to.
I tak, dobra, zacznijmy najpierw podsumowanie od rzeczy z pani Walewskiej. No, opakowania bardzo ładne. Pomadkę kupiłam za niecałe 14 zł, to za niecałe 10 zł, 9,80, coś takiego. I jeżeli chodzi o kredkę, no na tych cieniach totalnie sobie ona nie radzi. Ta z Actiona, która wychodzi za złotówkę, o wiele lepiej sobie tu poradziła. Jedna i druga jest szara. No nawet zobaczcie na linii wodnej. Tu jest z Actiona, tu jest pani Walewska. O wiele lepiej sobie radzi ta z Actiona niż ta, więc w tym momencie nie polecam tej kredki. Ale może w jakimś innym filmiku dołożę ją, kiedy będę robiła makijaż jakiś matowy, no i wtedy jeszcze dopowiem. Ale w tej pierwsze moje wrażenie, no nie, nie, na linii wodnej fatalnie, tutaj okropnie, namęczyłam się, żeby... A i tak efekt mi się nie za bardzo podoba tego, co zrobiłam akurat tą kredką. Jeżeli chodzi o pomadkę, to ja lubię takie. Jest żywy kolor, ale nie jest on taki agresywny. Mi takie wykończenie tych pomadek kojarzy się z pomadkami, balsamami, takimi w stylu azjatyckim. Bo one mają takie półtransparentne, znaczy Azjaci, tak się, Azjaci, Azjatki, głównie Azjatki oczywiście, właśnie w ten sposób się malują, że usta są takie, one mają wyglądać na w miarę naturalne, takie soczyste, no i są takie właśnie te pomadki, balsamy takie półtransparentne. Ogólnie z pomadki jestem zadowolona, bo jest bardzo komfortowa. To jest coś na zasadzie, jakbyście mieli jakiś balsamik koloryzujący. Dosłownie. Dla mnie. Jest piękny. I kolor mi się też bardzo podoba. Teraz, <coughs> przepraszam bardzo, czekajcie, napiję się. <coughs> Teraz co do paletki. Musicie przyznać, znaczy nie musicie, ale możecie, raczej, że ona wygląda naprawdę bardzo ekskluzywnie. Jest bardzo ładna. A, jest jeszcze druga wersja kolorystyczna. No, ciężka, masywna, bardzo ładnie to wygląda. Ale teraz, czy ona jest warta 70 zł? Wiecie co, ja lubię ładne opakowania. Lubię. Ale dla mnie większe znaczenie ma to, jakiej jakości są cienie. Nie ukrywajmy, cienie błyszczące łatwiej jest zrobić niż maty. A to są 4 błyski. Więc dla mnie osobiście ta paletka nie jest warta 70 zł. No owszem, tu jest naprawdę, no czuć taką solidność. Owszem. Ale ja biorę pod uwagę, co z tego, żeby na przykład było śliczne opakowanie, a w środku by były cienie marnej jakości.
No to jest tak jakby, no, kał zawinąć w złote sreberko, nie? No to i tak zostanie tym, czym jest. Tutaj w tym wypadku, no poszli na łatwiznę, bo zrobili błyski. I muszę przyznać, że błyski no, są śliczne, są bardzo ładne. Pracuje się z nimi świetnie. Fakt ułatwia to, że wszystkie są w podobnej gamie kolorystycznej. Wszystkie mają nutę taką miedzianą w sobie, chociaż na przykład, o, ten cień z taką fajną poświatą różową, ten chyba mi się najbardziej podoba. Znaczy, o, te dwa. Te dwa. I ten ma inną konsystencję niż pozostałe trzy. I jak widzieliście, on się bardziej sypie niż reszta. Ale ogólnie, no piękne. Ale tą paletką samodzielnie nie zrobicie makijażu. Musicie mieć coś. Coś do tego. Nie wiem, czy puder, bronzer, coś matowego raczej powinno być, żeby zrobić. No ja w każdym razie bym musiała. Może są osoby, które samymi błyskami robią. No zdarzało mi się też, ale nie z błyskami z takim poziomem świecenia. Więc tak biorąc pod uwagę praktyczność. Dobra, opakowanie śliczne, ale liczy się bardziej jakość, no chyba że ktoś zwraca uwagę na opakowania. Ale teraz tak, 70 zł za 4 cienie. No nie. Ja bym nie kupiła. No i nie kupiłam. Ale za 35, no to uważam, że już jest ok. I jak będzie ta druga wersja kolorystyczna za 35 zł, bo tam wiem, że tam coś było z takim brudnym fioletem, różem, coś takiego, takie jeszcze bardziej pode mnie. No ale teraz chciałam eksperymentować, czy takie kolory będą dla mnie dobre. No i stwierdzam, że mi się podobają na oku. Ale wracając, jak będzie tamta wersja, ja kupię. Jak będzie za 35, za 70 nie. Nie uważam, żeby jakość tych cieni nie była warta 70 zł. No nie. Ale jeżeli ktoś zwraca uwagę na jakość opakowania, to jakość opakowania jest naprawdę fajna. To nie jest taki beznadziejny plasticzek, który się tutaj za chwilę połamie. To jest chyba najładniejsza moja paletka z takich miniaturowych. Nawet Natasha Denona nie jest tak ładna według mnie wizualnie jak ta. To muszę obiektywnie przyznać. Ale za 70 zł ja bym taki nie kupiła. Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I dajcie subka. Pa, pa.